O cholera. Masz, możesz ulepszyć.
A notes gdzie?
No właśnie tak patrzę teraz.
A nie ma. Pierwszy raz.
Może nie pierwszy, tylko wcześniej nie zwracaliśmy uwagi.
Dobra, zobacz, co tu da się zrobić.
I co? Co robi?
Ty, nie mogę już.
Wyjąć?
A nie, mogę. Replace. To za przeładowanie sobie zrobię.
To ile? Ty masz 4 wsadzone?
4, no.
To jak? A, czekaj. Dobra, wiem chyba jakie. Pamiętam z poprzedniego.
O kuźwa!
Czekaj. Co tam?
Jak zastąpię, to zniszczy tamten kamień już na stałe.
No to chujowe, to niech zniszczy.
Czekaj, a czemu nie mogę teraz o tamtych? A, dobra, mogę. Czekaj, żebym nie pomylił. Reload, o to jest szajs.
O, szajse, Liza.
A nie, w sumie to nie jest taki szajs. Czekaj, to jest chyba gorsze.
Jak to gorsze?
O, nie, nie, to jest dobre, bo to jest gem Fire and Reload with Greater Speed. To jest spoko, a ten jest gorszy, że Weapons Recoil, o. To.
Sam recoil.
No.
No, no.
I dobra, wymieniłem tamten, poszedł się kochać. O!
A, kurde. Wiedziałem, że będzie gdzieś. Ps, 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 ps.
To chyba gdzieś tutaj się pojawi.
No gdzieś jałczy. O, tu wcześniej, patrz, siedzi w skrzynce.
<laughs>
Annoying beasts always been more of a dog man myself.
<laughs>
Annoying bee. Fajne oczy zostają jeszcze.
No.
<laughs> Ble.
To tak naprawdę jak kot umiera, to potem tak zostaje.
Duch.
Chmurka z oczami. Dobra, dobra, dobra. Gotowy?
O kuźwa.
Uff! Beat you guessing.
Oh my god.
Wow. Ledwiutko. Patrz, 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 na przód, na przeciwko.
No, no.
Another one in the bag.
Jeszcze jedno.
Another one.
<laughs>
DJ Khaled. Myślisz, że tu można zejść na dół też normalnie? Nie, to musimy nawet na dół zejść chyba.
<laughs> No.
Potrzebujesz się poleczyć?
Get that medicine down you, brigade.
Nie no, płyną.
Dobra. Schodzimy tu?
Mhm.
Go.
Lecim.
O, fuck me.
A tam jest coś do strzelania, może wyłączyć.
Wiem, widzisz to w ogóle? Bo ja przez ogień nie widzę. Nie stój na boku, bo tam strzelają strzałki.
No, tu nie dolatują. No, już chwilę.
Już chyba się wyłączyły.
O, zegar idzie.
Co skrzynia jest?
Tu otwieraj.
Kościotrup w środku.
A tu relikt.
O, right. A.
Uważaj.
Nothing like a spot of antique acquisition.
Sandały dostałeś.
Ej, możesz nacisnąć na ten guzik tam? Czy nie dobiegniesz, tak?
Ups.
No i po co tu właziłeś? <laughs>
Ram.
Obrywasz?
Jeszcze nie. A raz dostałem. A gdzie ta kulka? Aha, bo ja muszę stanąć. Czy jak fikołki robiłem, to ten.
Ja widzę kulkę. Okej.
O kurde, damagę ma.
Co, obrywałeś?
No pół życia zeszło. Dobra, napiję się. Plum, plum, plum. Ała!
Ktoś nie wyliczył chyba. Hajs został.
Nie, to za szybko. A tak?
No.
Gdzie? A, tutaj.
Dobra. A tu? Jaka sekwencja?
<laughs> Aha, prosto. To się zatrzyma, to przechodzimy.
Easy. <laughs> Co ty tam robisz?
Ja chciałem poczekać. <laughs> Tam na środku można stanąć.
<laughs> Myślałem, że zgubiłeś się kargul tam w tej Ameryce, jak ten stał. Władek, skacz!
<laughs>
<laughs> Czekaj, będzie sowa? Sowa, sowa? Nie widzę.
Na końcu pewnie będzie.
Myślisz? Jeszcze dwa kitki chyba zostały.
A, chyba tak.
Uuu.
Quite the impressive sight.
Ty, fajnie ten zrobili te...
I wondered if those laser pedestals below might not be the best place to
Zaprojektowane są te... Jak to
Lokacji.
truly appreciate it from.
nazwać? No lokacje, ale... Temple, świątynię. O.
A, świątynię, no.
Czuję ten klimat.
<laughs> A, wojsko.
Czuję. Czuję? Trzeba strzelić w to, myślisz? Czy to się naprowadza?
Ten promień chyba, nie?
Trzeba pewnie skądś promień.
To co? Rozdzielamy się?
Mhm. Ja w prawo.
Okej.
I szukamy kitku i sowy.
Okej, jeszcze do samego środka nie idź. Ja tu chyba nie widzę nic. A ty nie masz tam dalej, tak? Przejścia? Bo ja tu mam jeszcze dalej, są pułapki.
A, nie mam. To ja mogę podejść.
Okej, przejdę, zobaczę co tam. Tu mam jeszcze jeden przycisk i jeden taki właśnie diament.
Uuu. Jest skrzynia za 1000.
Ja jeszcze mam tamtą broń poprzednią.
Ja chyba sobie wymienię.
Już trochę postrzelałeś ostatnio.
No właśnie, tego byka prawie. A, pompa. Dobra, biorę w sumie było. Nic tu nie było?
O, jest ten warsztat.
How convenient.
Jammo. Czekaj, to warsztat?
Czemu mówi, że...
Czemu się nie otwiera?
Czemu mówi, że heal tu był dla mnie?
Nie wiedziałem, że potrzebujesz.
O, hajsu nie zabrałeś? No ładnie.
Nie? Musiałem nie zobaczyć. Czemu ten warsztat się nie otwiera? Halo? Open. Please.
No.
Nie ma też notesu.
Nie ma niczego.
Normalnie. Miał rację Kononowicz.
Nie będzie niczego.
Chodź, podejdziemy razem. Otworzy się? Nie, nie otwiera się. To co? Szukamy jeszcze sowy? Czy odpalamy?
O!
Na górze jest.
Let's see what this one's got for us.
No jeszcze jeden.
Ja się boję, że to już końcówka jest i my nie zdobędziemy tego ostatniego kota.
Ale nawet nie było dyżywi. Wiesz, o co chodzi? Do tego kota.
No nie było.
Czekaj, a do wody można? A, krzesło wrzuciłem do wody.
Jakie dowody. <laughs> Wyjmij, kurde, co ty robisz?
<laughs> No wieszkę, starożytna.
Odpalam laser.
No.
O!
Uuu, nie po oczach.
O, shit.
Luminous laser vision. But alas, only one beam is projected across this cavernous temple.
Co trzeba poustawiać? Celuj.
O, teraz ty tamten chyba.
Ty. Ja tu guzik miałem nacisnąć. O, właśnie, tam jest. To.
Za tobą.
To. I się otworzyło to.
Pinpoint precision required here.
Gdzie to mam przycelować?
Can our heroes do it?
Tam?
Na środku.
Yes, they can!
Nie, tam.
O.
Marvelous!
Na górę.
A coś się otworzyło jak ten?
Tam było przejście, nie mogłem przejść do tego
O
Sweeney Todd's ghost!
kamienia.
kur...
Talk about a close shave.
No co, wiedziałeś, że to tak będzie chyba, nie?
Watch your step here, Brigade.
Poniekąd.
Stój! <laughs> Myślałem, że poszedłeś.
Nie. No, gdzieś powinna kulka się otworzyć.
Tu. Do mnie. Na środek.
Nie, nie, ta tarcza.
A, musisz strzelić, tak? Żeby otworzyć coś.
No coś otworzyłem, ale co to nie wiem.
Coś otworzyłeś, ale nie wiesz co.
No.
To też niedobrze.
Chyba że te pułapki wyłączyłem.
A, może być.
Kuźwa, ile tutaj.
Ludicrous lengths of laser light later, the way forward is finally revealed.
O, otwarte. Achievement.
No.
Uff. Nice, okej. To co, chyba to wszystko było. Nigdzie nie widzę, żeby był pan Sowa z Kubusia.
Też powinna sowa, jak się przychodzi to uhu.
<laughs> Chuj, chuj.
Huj, huj. O, jest ognicho.
O, teraz to się otworzyło.
Kiełbę wyciągaj. <laughs>
<laughs>
Ja chyba nic nie mogę. A nie, ja mogę.
Nie jest.
A nie.
Możesz czy nie możesz, zdecyduj się.
A nie mogę.
Kurwa, gdzie ta sowa jest?
Tu będzie.
A jeszcze takie duże pomieszczenie? To będzie walka, nie?
<laughs>
O, to ten grobowiec, czy co to jest, czy to ten, nie grobowiec, tylko kalendarz chyba, co widzieliśmy w intro. Bo to mieliśmy znaleźć.
Dobra, obejdziemy najpierw, nie?
No na pewno to jest arena. No wiemy 100%. O! Jest ty!
Tylko!
Jest kitku i jest ta! I jest od razu pokój kitkowy.
I ty. No, to damy.
Patrz, nad drzwiami siedzi.
Hehehe.
The treasures of ancient
Złoty kitku.
Yeah.
Rome, now ours to loot and plunder.
Aaaa! Aaaa! A jak gdzie drop?
Nie ma skrzyni. Tu mniejszy był.
Ale otwarte.
Kitku, pożałowałeś, że pożałowałeś. <laughs>
To gdzie sowa jest? Myślisz, że tutaj będzie sowa?
Albo na sam początku.
Wracamy.
Może gdzieś jest.
Żeby to jakiś był... Nie, to łatwo było. To tak jak w Residencie te emblemy, nie? To musi być tak posadzone, że widać, ale nie widać.
<laughs>
Nie zajrzysz, to nie zobaczysz.
Ale niekoniecznie.
Tomkins is waiting?
Nie.
O, tylko przebiegasz.
No i co? Chyba nie będzie.
A tu pod spodem chodziłeś?
Sounds like there's some potions dropping in here, Brigade.
Po twojej stronie nie, u siebie chodzi. No chyba, że tam dalej jeszcze będzie, nie? Za drzwiami tam jeszcze nie było jakieś...
Ja myślę, że już to dalej nic nie będzie, bo tu jest, myślę, ostatnia arena, bo to musieliśmy znaleźć ten kalendarz. Więc pewnie sowy już nie będzie.
Chyba tak.
Ciekawe, czy za każdym razem sowy są w tym samym miejscu, czy się przemieszczają. To było. O, broń można tu wziąć. Otworzę, zobaczę, co jest.
Fantastical firearms, huzzah!
Nie wiem. Jakaś flinta.
Może tak jak ja mam.
Nie wiem.
To jest.
Nie wiem.
O.
Ale mam jedną broń, nie? Taką armatkę. Tylko na 11 naboi ma. To zostanie.
Ja mam tego shotguna, to wymienić na to, zobaczyć.
Jak chcesz, a myślisz, że to zostanie jeszcze przez jakiś czas, czy to... A chuj chcesz to.
A no właśnie. To wiem.
Chcesz, to bierz.
Nie, może będzie faktycznie. Zobaczymy. Może tu sowa była.
Tam jeszcze można się cofnąć. <laughs> Kurwa.
<laughs> No zobacz, ile tu jest miejsca, no aż niemożliwe. Szczególnie, że to ostatnie te.
Już pewnie minęliśmy 10 razy. Na początku było. No tak tu łatwo ukryć tą sowę, a tak trudno znaleźć. Tu jakichś słupków, zahamarków, jakichś tam balkoników, no kurde, weź i znajdź.
Tylko kucury były.
No, koszulkę chociaż słychać, nie? O, dziennik znalazłem na górze.
No, widzisz? O, ja hajs jeszcze.
Come on! Wiem, jak lubisz czytać.
A.
Złote myśli. Co znalazłeś?
Nie. Myślałem, że te głowy można przekręcać, ale nie. O, jak leży na kuźwa widoku.
Another piece of the puzzle.
Niby tak, ale też nic nie miałczy. No nic, chyba będziemy musieli iść, bo ja do łazienki muszę. <laughs> Chyba że teraz pauzę zrobimy, ale to nie wiem.
<laughs> Jak chcesz, ja mogę szukać, chodzić.
O, to jest skrzynia za 1000. A, to otwierało się.
Nie, no chyba nie ma, no już byśmy zobaczyli.
No ja nie wiem. Niby ze czworo oczu to nie dwoje, ale może być 8 oczu, wiesz. Nie wiem. Wcześniej tu zaglądałem jeszcze do tych gęb, tych węży. Ale też nie widzę tutaj żadnej sowy. Tylko ten kitku się patrzy tam. Idziemy?
No.
To chodź. Nic tu po nas.
Nic tu nie ma.
I tak pewnie nie zdobyliśmy wszystkich artefaktów.
No właśnie, ciekawe ile zabraknie. Całkiem dobrze szło.
No, pierwotne zło.
A soul cage here in the Temple of Wadjet.
Która godzina? O kurde, będzie strzelać.
Gdzie idziemy?
Witch Queen's cruel revenge on her ancient enemies.
No właśnie nie. O kurwa, to jest. Ej, tu jest chyba boss. Nie, to jest boss.
Ja na razie nie widzę bossa.
Nie, nie, nie było. Nie myślałem, że to boss.
Ty, lezie mi tu pancerne.
Oh, I say, what wonderful shooting!
No dobra, ale to... O, patrz.
Strzelaj.
Ja mam mało ten, obrażeń. Ała!
Dobra, strzelam. Patrz, jak ci przy tego mówiłem, uważaj.
Co mnie tak walnęło?
No te oko.
Ta kula?
<laughs> No.
God damn it.
Trzeba się chować za tym, bo kuźwa to właśnie tak ładuje.
Chodź, cofniemy.
Ty schodów pilnujesz?
No chciałbym, ale łatwiej będzie nam, jak będziemy z tyłu bardziej.
A, to pułapka jest jeszcze, dawaj.
No właśnie. Więc sobie może stać i tam z przodu walić, a ja tutaj sobie stanę i będę schodów pilnował.
Albo w tą pułapkę. Tu są te kolce chyba.
No wiem, no ale na razie to nie ma sensu chyba, nie? Jak będzie grubiej, to...
No jak będzie więcej. O, się pojawił przy tobie. Ej, plecy mnie.
Ała!
Uciekaj stąd.
What magnificent marksmanship.
Leżą. Jeszcze nie wszyscy.
Ła, ła.
Ała!
Right in the kisser.
Aaaa! O nie! Włączyłeś pułapkę.
Niechcący.
Dobra, chodź, wycofamy trochę.
Myślałem, że to ty.
Fuck me. Pancerny.
Tu możesz wracać później.
Weź tego pancernego tam załatw. O, no kolejni.
Widzę.
Kurde, kiedy to się zaświeci to oko w końcu?
Czarny. Ej, kwasy.
Ale kwas. Już.
Chowaj.
<laughs>
Aha. Nie ma! <laughs> Patrz, bo tam się pojawił z pleców na bank.
Nie dla psa kiełbasa. Dawaj, chodź. Wcześniej ich tu załatwiłem, to i teraz załatwię.
Mów, jak będzie ktoś tam z daleka, jakiś pancer. O ja! Trzeba mu pozbierać.
Ty, tam coś jest.
Uwaga!
Wow, pułapka.
Dawaj, cofaj do mnie, cofaj, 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 cofaj.
Tam coś wisi, muszę to zebrać.
Co wisi?
Nie wiem, coś w powietrzu. O, a, to jakiś szajs. O. Champion. Biegnie.
Dawaj.
O! Czekaj.
That'll put the spring back in your step.
O kurde, gonią!
O, strzelaj w oko.
Ah, yes, rolling, that's a good trick.
I co? Activate. Come on.
Ja stąd mogę. <laughs>
A. Zewsząd pewnie można.
Chyba tak.
Poleciał duszek jakiś.
Mhm. Kurde, życia jak tylko.
Take that, said Techie.
Jak mi
Now our
A
przypieprzył ten
heroes can
tam na dole były
byku.
search this place in peace to find a weapon to help them in their battle
te mikstury jeszcze.
Już chyba i tak nie będę potrzebny.
against the foul fiend.
No już koniec.
Ale z barak wleciał, to koniec.
No widziałem, jak cię poniósł.
Time to tot up the run.
Obejrzę sobie nagranie. No i zabrakło tylko tego jednego. Sowy.
O shit. Ale lipa. A to nie sowa to w ogóle. A nie.
To jest chyba pies taki Anubis ten, kurde.
A no.